Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, jesteśmy w Pepco na przeglądzie. Jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to zachęcam do subskrypcji, do lajkowania, no i oczywiście skomentujcie ten film, udostępnijcie gdzie się da, lecimy z tym przeglądem. Zobaczcie, co my tutaj mamy. Akurat teraz pokażę Wam dekorację w kolorze złotym. Ja bardzo lubię złoto, więc ja jestem mega zadowolona. Zobaczcie, jaki fajny wieszak tutaj jest i akurat ten mi się bardziej podoba. dwanaście złotych kosztuje, ale jakby komuś nie pasował, to może sobie e, zakupić takiego kwiatuszka. Można kupić na przykład trzy takie i powiesić obok siebie i będzie taki ala wieszak. Dalej mamy e, osłonkę i osłonka też jest biało-złota, tylko to złoto jest takie matowe, już Wam pokazuję. Zobaczcie, w środku jest właśnie pokazane, jak, jak to wygląda i ta osłonka jest za dwadzieścia pięć złotych. Zobaczcie, tu jest taki złoty, matowy. Dużo, dużo, dużo rzeczy wjeżdża właśnie w kolorze złotym do Pepco. No ale to też fajnie, bo był czas, że wjeżdżały srebrne, więc teraz trochę złota na bogato. E, tu mamy osłonki i e, jest czarno-biała, zobaczcie, w takie esy floresy. E, Ona jest dosyć spora i też kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Ma gumeczki pod spodem, w środku wygląda tak. One są fajne, bo jak włożycie sobie taką roślinę już w, w doniczce do takiej osłonki i tam na przykład na dole jest e, taki jakby zbiorniczek na wodę, dyszkę kosztuje ta małpka, już ją Wam pokazuję, no to wtedy te korzenie sobie bez problemu pobierają tam wodę z tamtego zbiorniczka. Ja przynajmniej mam kilka kwiatów tak właśnie i, i, i sobie tak pobierają, pobierają sobie po prostu wodę. Tak, same. Gdzieś tam się trochę zbierze na dole i wtedy one sobie piją. <laughs> Dobra, ale zakręciłam się tutaj. E, idziemy dalej. Co my tutaj jeszcze mamy? Jak widzicie, dużo koszy, koszyczków, jeszcze są dekoracje bożonarodzeniowe i jest dużo dekoracji na przecenie, więc jeżeli chcecie sobie coś kupić na następny rok, no to można sobie właśnie teraz jeszcze wpaść do Pepco na zakupy. Powróciły do nas te flakoniki, to są dozowniki do, do jakiegoś mydła, do, do jakichś płynów do kąpieli, nawet do szamponu kosztuje dyszkę, ale zobaczcie, jak kupicie na przykład takie dwa lub trzy i macie na przykład szampon, płyn do kąpania yy, i odżywkę i postawicie na wannie i, czy tam gdzieś tam pod prysznicem i na pewno będzie to ładniej wyglądało niż takie zwykłe, yy, wiecie, yy, oryginalne, że tak powiem, yy, kosmetyki, nie? Bardzo ładnie to wygląda, jak się gdzieś tak właśnie poustawia wszystko w jednym kolorze. Przynajmniej mi się tak podoba, ale jeżeli się komuś co innego podoba, no to też fajnie. Wjechały również nowe wazony, zobaczcie, i zaraz Wam pokażę, do czego one pasują. Bardzo ładny taki e, różowy kolor, dwadzieścia złotych kosztuje.
I już Wam pokazuję, zobaczcie, możecie sobie kupić taki wazon, taką osłonkę na stojaku, jeszcze na przykład może coś różowego albo zasłony różowe i już będzie to bardzo ładnie wyglądało. Będzie to fajnie współgrało ze sobą. Tu mamy następny wazon, to Wam pokażę, dwie dyszki kosztuje, bo wiem, że dużo dziewczyn tutaj lubi kolor srebrny, więc też Wam pokazałam, chociaż on już chyba jakiś czas jest. No i tu mamy nowość z nowej kolekcji, pięćdziesiąt złotych kosztuje, proszę bardzo, różowo-złota osłonka. Powiem Wam, że bardzo, bardzo mi się podoba, tylko ja niestety nie mam tak za bardzo różowych dekoracji w domu, ale nie powiem, że mi się nie podobają, bo na przykład u kogoś jak widzę, to mi się bardzo podoba, jak ktoś ma właśnie jakieś różowe zasłony, czy, czy nawet różową kanapę, pięknie to wygląda. trzynaście na osiemnaście centymetrów, tutaj macie taką rameczkę, trochę taką mm, nietypową, ale też fajna, też fajna. No i tak zobaczymy, co tutaj jeszcze jest. Chyba z rameczek już nic ciekawego, ja się tutaj rozglądam, ale widzę, że są takie listki z ledami. Zobaczcie, swojego czasu moja Maja chciała coś takiego, dyszkę to kosztuje, wrzucacie dwie baterie, dwie baterie i no i to się tak świeci. <laughs> Tu macie trochę jaśniejsze właśnie w takie, w takie jaśniutkie paseczki. A tu już jak jestem, to pokażę Wam jeszcze to pudełeczko. Tutaj możecie sobie sami skomponować coś, na przykład, nie wiem, yy, doczepić gdzieś te kwiatki. dziesięć złotych, dziesięć złotych kosztuje ten zestaw. Okej, z zestawów i z roślinek to chyba tyle. Zaraz jeszcze tu zerkniemy, czy są jakieś doniczki, osłonki, które mogłabym Wam pokazać. Momencik, momencik. Tak, zobaczcie, tutaj też jest nowa osłonka. I tu z przodu ona ma takie kwiaty. I kosztuje, słuchajcie, to jest jakiś hit, dwanaście złotych ona kosztuje. Nie pamiętam już, która osłonka kosztowała dwanaście złotych. To było ze starych, dobrych czasów. <laughs> No teraz już trochę więcej kosztują te osłonki. No ale za dwanaście złotych to powiem Wam, że kusząca sprawa, kusząca. Tu jest taka na nóżkach i ja też lubię te na nóżkach i mam różne z Pepco, więc też polecam. dwadzieścia złotych kosztuje. W środku jest czarna, matowa. Tu są te buźki, ja tą buźkę akurat mam. Co my tutaj jeszcze mamy? Tu jest jeszcze e, półeczka, gdzie są przeceny. Zobaczcie, ile tego wszystkiego jest. No i ta, co mi się podoba, o ja cię kręcę, jest z czterdziestu na dwadzieścia pięć złotych przeceniona, więc myślę, że już fajniejsza cena niż cztery dychy. Więc super, tutaj plusik dla sklepu, że, że też y, przeceniają takie rzeczy. A jakby ktoś chciał w innym kolorze, to tutaj macie za, za trzy dyszki i ta kosztowała czterdzieści pięć złotych.
Ale mi osobiście podoba się ta biała i muszę pomyśleć, czy się nie skusić. Tu jest za pięćdziesiąt złotych z osiemdziesięciu i tak dużo zeszli z ceny, ale ja jeszcze poczekam, <laughs> może coś jeszcze się tutaj ukroi z tej ceny. dwanaście złotych kosztuje ten lampionik z dwudziestu pięciu, a tu jest jeszcze większy na dole, więc Wam za chwilę pokażę. Tu mamy, słuchajcie, za siedemnaście złotych ten lampion, on też jest fajny i myślę, że cena bardzo dobra. No i tu jest jeszcze taki sam, tylko duży i ten już jest przeceniony, słuchajcie, na siedemnaście złotych. Też można kupić obydwa, na przykład postawić obok siebie, wstawić świeczkę i będzie fajnie to wyglądało. Tu jest lampion za dwie dyszki z trzydziestu, więc też fajna cena. I one są, jak widzicie, też różnych rozmiarów. Tutaj ten duży jest za cztery dyszki z sześćdziesięciu, więc dwie dychy macie w kieszeni. Mm, wiecie, możecie sobie kupić dwa zamiast na przykład jednego za sześćdziesiąt, nie? Tu są kule bukszpanowe z czterdziestu na dwadzieścia pięć złotych, e, przecenione i tak zerkam, zerkam, co my tutaj jeszcze mamy. Co mogłabym Wam polecić? O, słuchajcie, za pięć złotych kupicie sobie tego liścia, ja tego liścia mam i naprawdę fajnie się prezentuje. Czy to w wazonie, czy to gdzieś na ścianie, bardzo fajnie wygląda. Tylko musicie zerknąć, bo niektóre są gdzieś tam popękane, więc y, oglądajcie z lewej i z prawej, żeby po prostu później się nie denerwować, że kupiliście coś, wiecie, uszkodzonego. Tą półeczkę Wam już wczoraj pokazywałam, więc zapraszam Was do wczorajszego przeglądu. Mam nadzieję, że Wam się wczoraj przegląd podobał, ale my idziemy dalej i idziemy, idziemy i szukamy nowości i szukamy przecen. Zobaczcie, jeszcze tutaj jest ta świąteczna poducha, choinka, jakby ktoś się jeszcze na nią chciał skusić. O nie, chciałam, żeby było tak pięknie, ale chyba nie będzie, bo ona tutaj zjeżdża. No i kocyki są również na przecenie za siedemnaście złotych z dwudziestu pięciu, więc, e, więc też macie osiem złotych w kieszeni, już osiem złotych możecie wydać sobie na coś innego. Fajne są te mm, przeceny, bo naprawdę można sobie przyoszczędzić, zwłaszcza przy większych zakupach. Mm, idziemy dalej i tak czekam, czekam na jakieś nowe podkładki. Tu widzę, że jakieś są, ale nie wiem, czy one kiedyś już nie były. Dwie sztuki kosztują dwanaście złotych. One z jednej i z drugiej strony są takie same. I ta, którą Wam zawsze polecam, mam ją i pięknie naprawdę się prezentuje. To jest właśnie ta i ona kosztuje piętnaście złotych. Kiedyś chyba, pamiętam, była za dychę. A za dychę albo za dwanaście, nie jestem dokładnie pewna. Ale właśnie ja ją sobie kupiłam i, i też jeszcze inne z Pepco. Dosyć dużo rzeczy mam z Pepco, bo czasami się pytacie mnie, czy ja robię w ogóle tutaj zakupy, czy, czy wychodzę, jak robię przegląd, to zawsze coś kupuję, nie, nie zawsze. Ale dużo rzeczy mam właśnie z Pepco. Tu mamy firanki i te firanki, takie firanko zasłony. I one, jak widzicie, tutaj prześwitują, kosztują osiemdziesiąt złotych. Więc tak ona się prezentuje i chyba z zasłon to już chyba nic nie będzie, ani z zasłon, ani z firanek.
Jak tylko coś będzie, to oczywiście Wam wrzucę. Może następnym razem wybiorę się też do Sinsaya. Ostatnio przed świętami chyba wrzucałam Wam z Sinsaya przegląd, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście, to możecie sobie, e, możecie sobie zerknąć, a jak e, chcecie coś, to piszcie, e, czy chcecie na przykład ubrania z Sinsaya zobaczyć, czy bardziej dekoracje, więc jeżeli, jeżeli możecie, to piszcie tutaj w komentarzach. Tu mamy taki ciekawy dzbanek on-off, zobaczcie, zamyka się go i otwiera i jest za trzydzieści pięć złotych. Powiem Wam, że bardzo fajnie wygląda, nawet jak ściągniecie to wszystko, nie? To taki bardzo ładne, bardzo fajne szkło, bo czasami jest takie, że takie brzydkie są te dzbanki, a ten jest bardzo fajny i myślę, że jest bardziej mm, funkcjonalny niż ten, który ja mam. Ja mam taki okrągły, taką kulkę, chyba też kosztowała trzydzieści pięć złotych i ze złotą pokrywką i właśnie ze złotym wkładem. I jakoś tak ten okrągły nigdzie mi zawsze nie pasi, żeby go wsadzić. No i zobaczcie, co my tutaj mamy. E, wielkanocne kokoszki, one były w tamtym roku. W tamtym roku i już są wielkanocne, ale to tylko jedna dekoracja wielkanocna, bo mam dla Was wiadomość, że w Kiku, słuchajcie, ta kosztuje akurat siedemnaście złotych, że w Kiku już są wielkanocne dekoracje. To też możecie pisa- pisać, czy chcecie już takie dekoracje z Kika, bo są naprawdę przepiękne i sama ostatnio złapałam królika, czy tam zająca i już chciałam go kupić, bo jest naprawdę przepiękny, więc jeżeli macie Kika, to możecie sobie zajrzeć i tak jak przed świętami, przed świętami Bożego Narodzenia kupić sobie po prostu wcześniej i gdzieś schować. Wiem, że jest dużo przeciwników i zwolenników, no ale niestety to nie zależy od nas, więc tak to wygląda na dzień dzisiejszy. I to już chyba będzie wszystko. Pokazałam Wam tu jeszcze kubeczki, takie, takie beczułki z kubeczków. To już tyle. Dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd. Pamiętajcie, zostawcie komentarz. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, cześć.